Oto dwulitrowa hybrydowa Corolla Cross z zeszłego roku produkcji z mocą systemu 197 koni. A to jest obecna hybrydowa dwulitrowa Corolla Cross z mocą systemu 178 koni. To jest ponad 10% różnicy. Gdyby to były napędy benzynowe, no to mielibyśmy problem, pewnie auta by gorzej przyspieszały z tą niższą mocą. Ale tu mamy hybrydy. To sprawdźmy, jak jest na torze. Gotowi? Start! Zaskoczeni, co? W hybrydzie niższa moc nie oznacza gorszych osiągów. Widzieliście ten spektakularny start tej nowszej, słabszej wersji. To wynika z faktu, że obniżenie mocy silnika benzynowego wsparto zwiększeniem wydajności silnika elektrycznego. W efekcie w starcie zwłaszcza do 60 km na godzinę ten słabszy napęd w Corolli Cross okazuje się zaskakująco lepszy.